Czy istnieją w Polsce pustynie? Tak. Nie są to oczywiście obszary na miarę afrykańskiej Sahary, amerykańskiej Mojave czy azjatyckiej Gobi, jednak istnieją w naszym kraju obszary piaszczyste, które zachwycą Was oryginalnym krajobrazem. Najbardziej znana w Polsce jest Pustynia Błędowska, znacznie mniej z kolei Pustynia Kozłowska na Dolnym Śląsku. Tę drugą postanowiliśmy odwiedzić, zwłaszcza że towarzyszą jej olbrzymie wrzosowiska. Pierwszym naszym celem po długiej covidowej przerwie stały się ogromne wrzosowiska i miniaturowa pustynia zlokalizowane na obszarze Borów Dolnośląskich w granicach Przemkowskiego Parku Krajobrazowego.
I oto pierwszy po długiej pandemicznej przerwie materiał, który Wam obiecaliśmy i w którym pokażemy Wam dwa miejsca niezwykłe. Ogromne, przepiękne, fioletowo-różowe wrzosowisko, bodaj największe takie na Dolnym Śląsku, oraz pustynię, również dolnośląską. Jedną z bodajże dwóch i jedyną dostępną dla turystów. Druga znajduje się na terenie czynnego poligonu wojskowego, więc tam nie wejdziemy i drona wypuszczać nie będziemy ze względu chociażby na przepisy. W tej chwili zatrzymaliśmy się już na terenie Przemkowskiego Parku Krajobrazowego i widzimy tutaj mnóstwo wrzosów, ale szukamy odsłoniętego miejsca, gdzie będziemy mogli wystartować naszym dronem i pokazać Wam, jak to pięknie wygląda, a zaraz potem ruszymy na pustynię.
Wrzosowisko Przemkowskie znajduje się na terenach dawnego poligonu radzieckiego. Według danych gminy Bolesławiec zajmuje powierzchnię przeszło 6,5 tysiąca hektarów i stanowi aż 15% powierzchni suchych wrzosowisk w Polsce.
To niezwykle cenny ekologicznie obszar, a przy tym wspaniała atrakcja dla wszystkich, którzy lubią obcować z pięknem natury. Najlepiej wybrać się tu na przełomie sierpnia i września, czyli w okresie kwitnienia wrzosów. Pamiętajcie jednak, by nigdy nie deptać roślin i nie zakłócać spokoju pracującym tu pszczołom, które przygotowują wyborny miód wrzosowy. Następny przystanek naszego wypadu to Pustynia Kozłowska. Rozległe połacie wydm śródlądowych ukształtowały się tu po ustąpieniu lodowca około 11 tysięcy lat temu, a z czasem pokryły roślinnością. Odsłonięte zostały już współcześnie na skutek działalności człowieka. Tu bowiem przez blisko 50 lat funkcjonował poligon Północnej Grupy Wojsk Armii Radzieckiej. Zarośnięte wydmy stały się obiektem licznych bombardowań ćwiczebnych sowieckiego lotnictwa i jednostek rakietowych, co skutkowało regularnymi pożarami i w konsekwencji wypaleniem roślinności do gołego piachu. Niepotwierdzone informacje mówią, że w latach 80. ubiegłego wieku miało dojść w tutejszej bazie wojskowej do gigantycznej eksplozji, po której na pobliską autostradę A18 poczęły spadać ludzkie szczątki. Fala uderzeniowa miała być tak silna, że pękały szyby w oknach budynków leżącego 15 km dalej Bolesławca. Nie udało nam się jednak potwierdzić tej informacji. Tereny po byłych bazach i poligonie skrywają jeszcze wiele tajemnic. W jednym z kolejnych odcinków opowiemy Wam o nich więcej. Tym razem jednak skupiliśmy się na urokach pustyni i otaczających ją wrzosowisk.
Jak dojechać w to niezwykłe miejsce? Sposobów jest kilka. My wybraliśmy rozwiązanie bodaj najbezpieczniejsze i takie właśnie polecamy. Kiedy dotrzecie do miejscowości Trzebień, skręćcie w ulicę Spacerową. Jeśli traficie tam w porze kwitnienia wrzosów, zatrzymajcie się najpierw na leśnym parkingu po lewej stronie drogi. Jeśli z kolei wolicie wyruszyć od razu na pustynię, tuż przed parkingiem skręćcie w lewo, a następnie ruszajcie prosto aż do końca drogi. Tam traficie na parking przy Zakładzie Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych. Tu musicie już zostawić samochód i udać się pieszo bądź rowerem drogą pożarową numer 52. Czeka Was trasa o długości 1,5 kilometra, na końcu której leży Pustynia Kozłowska Południowa. Aby zwiedzić większą, północną część, musicie przebyć kolejne 1,5 kilometra ścieżką wytyczoną przez gigantyczne wrzosowisko. Pamiętajcie, że wliczając drogę powrotną, musicie pokonać 6 kilometrów, więc warto zabrać ze sobą wodę. Na trasie przyda się Wam nawigacja, ale uwaga, mapy Google nie uwzględniają żadnych tras wiodących na pustynię. Największą pomocą w tym przypadku okaże się czeska aplikacja mapy.cz. Przyda się również mobilny bank danych o lasach, aplikacja stworzona na zlecenie Lasów Państwowych. Odcinek dedykujemy Ani Andruszków. Kiedyś cię tam zabierzemy.